No, miała być sprzedaż rzodkiewki, ale pęczek kosztuje jakoś 2-3 zł za 12 sztuk, więc masakra. Za tyle to się kurde zbierać nie opłaca i sprzedawać, co nie, Sandra? A jeszcze robak się trafi. To co, odrzut wtedy? Klient nie zechce takiego, ani pryskanego, ani z robakiem. Więc, no cóż, zbierzemy i zakisimy, tak chyba będzie lepiej. Zaczniemy sobie od tego, że znajdziemy jakąś skrzynkę. Może w stodole będzie. Ile w ogóle stopni mamy dzisiaj? No, 24. Weź, Sandra, kamerę. Ja otworzę stodołę. Co w tym zielonym chyba też będą jakieś, nie? Ale zobaczymy, bo może tutaj ze stodoły po prostu weźmiemy. No jedna tutaj jest skrzynka, można ją wziąć, a drugą z namiotu weźmiemy, nie? Bo do tej jednej raczej nie zmieści się. Tak mi się wydaje. No dobra. To ja pójdę po tą inną skrzynkę jeszcze. O, pole róż Sandry.
Ale ładny motyl.
Hmm? No dziwny taki.
Ładny. Nie?
Mhm.
Jak jakieś ludowe wzory.
No, są już pączki tutaj, także możliwe, że będzie kwitło. Na to wygląda.
Będzie kwitło.
No, już teraz w tym roku. O, tu też są pączki. Wszędzie.
Wszędzie.
A potem jeszcze Sandra z tego sadzonki zrobi. Z przekwitniętych, nie?
No.
<laughs> I będzie jeszcze więcej róży. Pole owsa i wyki.
Lawenda kwitnie całkiem.
Dobra, chyba sobie weźmiemy te dwie skrzynki. Zawsze się przyda dodatkowa jakaś.
No to ruszamy na pole za stodołą i bierzemy się za zbiory. Tak, Sandra? Na razie po prostu zbieramy wszystko jak leci <clears throat> do skrzynek. A później w sumie, Sandra, przesortujemy, co się nadaje dla kur na przykład, nie? A na razie niech wszystko trafi do skrzynek, jak leci. Bez żadnego tam sprawdzania. Bo tutaj na tym słońcu jeszcze, kurde, sortować to masakra. Mrówy. Jak ja nienawidzę mrówów. Wszędzie robią, kurde, te swoje paskudne gniazda. Co?
Mrówy.
Nienawidzisz ich też, nie?
No to szkodliwe. Dlatego ja chodzę w rękawicach po ogrodzie robię. Patrz, na stulce się tu wisiała.
No. <laughs>
Jak ona to zrobiła?
No dobra, otwórz, Sandra, bramkę i wchodzimy.
Le.
No po prostu przejdź, ohydne są, to prawda. Co te kury tam? Co kurska? He? Jak ja nienawidzę mrówów. Skrzynkę też trzeba zabrać, zaraz zaczną nam włazić na nią. Są takie szkodniki. Będzie trzeba gorącej wody zagotować i im tutaj zanieść. Prosto na łeb.
Nie no, ale ładne też są.
No też są.
No.
No, dużo jest takich, o. To też różne odmiany są. Ta biała to w ogóle, kurde, nie idzie. Jest sens tylko czerwoną. Zresztą i tak nie wiem, czemu te rzodkiewki tutaj takie marne są. O co tutaj chodzi? Co robimy źle? Co, za mało wody? Przecież podlewaliśmy ciągle, nie?
No.
Ja myślę, że to może być kwestia ziemi. Po prostu.
No nie wiem, ale tutaj 5 cm dalej już normalna jest.
Nie wiem.
Ziemniaczki nam już tutaj skiełkowały. Myślę, że nie jest tak źle, jak na wiejską rzodkiewę, nie Sandra? Tylko czego ona pęka? To pewnie jest jakaś...
Za mało wody.
Za mało. Możliwe, że ogólnie problemem było za mało wody.
Ale u nas jest zawsze za mało wody, bo mieszkamy w takim rejonie.
No.
Tu się nie da.
No a mamy ogólnie jeszcze pierwszą opinię o grządkach podwyższonych, że zajebiście się przesuszają.
No.
Dużo bardziej niż te normalne. No dobra, rwiemy dalej. Już mamy trochę zerwane. Już w sumie prawie pół pola.
A myślisz, że sprawdzą?
<laughs> Co?
Ale...
Myślę, że nie. Znowu dostaliśmy alert RCB. Ciekawy, czy go mam, czy go od razu z automatu usunąłem. O, jest. Uwaga, dziś, 24 maj. Lokalnie możliwe burze oraz intensywne opady deszczu i gradu. Jeśli możesz, zostań w domu. Unikaj otwartych przestrzeni. <laughs> Sandra, unikasz otwartych przestrzeni?
To nie jest otwarta przestrzeń.
Trochę jest.
Otwarta przestrzeń to pole jakieś. Gdzieś.
Czyli tamto na przykład.
Łąka. Nie.
Idę po wózek. Tylko nie wiem, gdzie on jest. A, Sandra mówi, że koło inspektu. No to idziemy koło inspektu, bierzemy wózek i za chwilę będziemy zwozić naszą rzodkiewkę w miejsce, gdzie będzie jeszcze przebierana przez nas, sortowana i tak dalej. Ciężko się tu przecisnąć, bo nie chcę tej szałwi uszkodzić, jak już sobie wyrosła, nie? No dobra. To pakujemy nasze łupy.
Flaki mi zaraz wyjdą. Ile to waży?
Czuwasz się, Damian?
Tak, Sandra? Co, nie zmieszczą się? Wózek za mały?
To będzie jak będą dynie.
<laughs>
Nie trzeba kupić nowy wózek.
Nie no, pick-upem się pojedzie. A, że tutaj. No to tutaj to będziemy musieli po prostu luzem umyć wózek i luzem wrzucać te dynie.
Ale się nie zmieszczą, bo przecież tyle ich wysialiśmy.
No na raz na pewno.
No ale tak każda dynia będzie miała po jednej dyni chociaż.
No to będzie trzeba po prostu to wszystko ściągać i od razu sprzedawać, bo nie zrobimy zbiorów dyni w jeden raz pewnie.
Wyprodukujemy jedną taką...
To będzie pewnie niewykonalne.
Wyprodukujemy jedną taką gigantyczną.
<laughs> Możemy spróbować. Zblokuję te drzwi, bo kurde wiatr mi będzie tym majtał.
Ten nasz huragan, tsunami.
No właśnie, to tsunami.
Wulkan wybuchnie.
Już mówiliśmy o tym, że wulkan też wybuchnie. To zasypane wysypisko śmieci za tartakiem. <laughs> O. No. I to sobie gdzieś zaparkujemy. Fajnie to wygląda. Wodę sobie przynieśliśmy w baniaczku, ale wzięliśmy taką trochę większą michę. No i kurde, byśmy się zabaniaczkowali na śmierć. A więc po prostu umyjemy ją szlaufem i napuścimy ze szlaufa wody, żeby płukać rzodkiewy. Sprawdzę, czy nie ma żadnego zagięcia jeszcze, bo ten wąż to ma kurde z 30 lat. Ale daje radę. No, wszystko jest w porządku. Gdzieś tam trochę cieknie, ale kogo to obchodzi. Niech se cieknie, niech podlewa. Mamy takie kropelkowe podlewanie dzięki temu, że wąż jest dziurawy. I nie możemy tego ogarnąć. Bo co zataśmujemy go, to jak wyłączamy wszystko i woda nam opada, to się <laughs> wąż zasysa i taśma się odkleja. No i tak to jest. Może gąbeczka by się przydała w sumie ze stodoły. Przynieść?
Mhm.
I tak spokojnie dzień mijał na farmie.
Patrzcie, jaki porządek zrobiłem. Już miałem dosyć tego bałaganu. Miałem też przeczucie, że ktoś nas odwiedzi, ktoś, kto dawno się nie odzywał do mnie i tak dalej. Tego typu przeczucie. I co, Sandra, się stało?
Gąbeczka.
<laughs> Co, Sandra, się stało po tym moim przeczuciu?
<laughs> No sprawdziło się.
Sprawdziło się, no. <laughs>
A niech wiedzą miasto, bo to wsiury mają za rozrywkę, nie?
Spokojnie, jest napisane, że niepoprawny politycznie jest kanał. A reszta, czyli odpadki z robakami, trafią sobie do gara, a później do kur. No, pełny gar praktycznie odpadków. A jeśli chodzi o te, co są dobre, to szkoda gadać. Masakra. Nie wiem, nie udają się rzodkiewki tutaj u nas. Niektóre są jako tako ładne, ale większość zżarta przez robala. A jeszcze w niektórych znaleźliśmy mrówy w środku. No ale na całe szczęście mamy też kury, więc nic się nie zmarnuje. Ciekawe, czemu niektóre rzodkiewki pływają górą, a inne są na dnie. No niech się moczą, nie?
Mhm.
Bo nie będą przynajmniej potem z ziemią one i nie będą zgrzytać, jak się poodmoczają. Bo są one na przykład takie, co muszą się też trochę odmoczyć jeszcze. Co by nie było, będzie trzeba im trochę pomóc w tym. A co będziemy robić, Sandra, z tych rzodkiewek?
Chrzan.
<laughs> Chrzan z rzodkiewki.
No bo są takie twarde.
Niektóre. Tak stwierdziliśmy, że tak będzie bezpieczniej. Zrobić z tego chrzan i mieć do frytek z ziemniaków naszych. Nie?
Mhm.
To już mi się ta koncepcja tak podoba, że już bym sobie dzisiaj zjadła chrzan, rzodkiewki i frytki.
Już dzisiaj? Może zostanie ilość taka, że nie będziemy chcieli do słoika dać już. No właśnie zajęliśmy się jeszcze tą drugą rzodkiewką, co uważaliśmy, że jest gorsza. Bo ten ogródek wyłączamy. A tu kurde, ona wcale gorsza nie jest. Ona jest kurde lepsza. Ona jest normalnie piękna, ta rzodkiewka. No i o co tu chodzi, że na jednym ogródku mamy taką gównianą rzodkiewkę, a tutaj nawet trochę później posadzone, kiedy już ciepło było, no to tutaj jest wszystko w porządku. Jeszcze tu jest spadek taki. Nie wiem, czy to widać. No teraz na pewno widać w stosunku do namiotu tam, co stoi. Jest spadek, więc tutaj może być problem z wodą. A jednak, kurde, rzodkiewka się udaje. Nie wiem, naprawdę. Spróbujcie jakoś pomóc nam w tej zagadce.
Może tu jest mniej robali po prostu.
No to teraz po zakończonej robocie. Pokaż, Sandra, jak wygląda to. O, takie tutaj rzodkieweczki mamy. Poobierane z robaków. <laughs> Ale niektóre te nowe, na tym nowym polu zebrane, to całkiem, całkiem. Prawie że robaka nie było. To co, weźmiemy sobie teraz te ochłapy i kuram zaniesiemy.
Ciekawe, czy będzie słychać burzę.
Myślę, że tak, bo ogólnie burza się zbliża.
<laughs>
Chce nawiedzać naszą farmę. No tego jest tyle, że aż nie wiadomo jak wrzucać.
A kury co, już do spania szły? Ja pierdolę.
Muszę to trochę porozrzucać.
Jezu! Czego one woli?
Kogut głąbie, chodź tu na dół.
To on tak zawodzi?
Tak.
Ja myślałam, że to baba jakaś zawodzi. A to kogut bez jaj jest po prostu.
Kogut.
Autentycznie myślałam, że to kura tak zawodzi. Bo tego zawodzenia właśnie nie lubię najbardziej.
Ale tu mrówów jest.
No.
O. Bardzo dobrze. Wysypałem razem z mrówami.
Dobra, trzeba zamykać apokaliptycznie wszystko.
Chodź, Ralf, tu. Ano.
Wreszcie się doczekaliśmy. Deszczu.
No, inspekt będzie trzeba też sprawdzić, czy wszystko w porządku.
Mam wrażenie, że zaczyna kropić. Znowu. Patrz, dziobią już.
No.
<laughs>
Ale od razu wszystko lepiej wygląda.
No. Popadało.
No, wszystko pozamiatane.
No, wszystko okej.
Ale zobacz, jakie niebo.
No, niebo fajne.
Fajnie.
<laughs> Choć może na to pole zobaczymy, bo z tego pola zawsze fajnie wygląda wszystko. Wtedy jak pracowaliśmy, to tutaj zawsze był najlepszy widok. O! No nie?
No. Ale granat. Będzie coś z tego.
<laughs> Będzie coś z tego.
<laughs> No tak. Zobacz tam tą chmurę.
No. Przemieszcza się tak powoli na nas, ale głównie w tą stronę.
Będzie coś z tego. Mówię ci. A nie? Ja już nie będę zazdrościć reszcie Polski, że tam padało u nas ani kropli. U nas tylko padało z węża. A ten orzech to się chyba przyjął.
Który?
No.
A, tamten.
Ten. Bo patrz.
No, rośnie sobie. Tu.
No, jakby orzechy i te dęby były bardzo drogocenne, to byśmy byli wieszacy.
No, orzechy tanie nie są w sezonie.
No nie.
Co by nie było 15 zł kilo orzechów, to się szybko zbiera w sumie. W chwilę się ma kilka kilo.
No szybko zbiera, bo my mamy dużo tych. Dobra, trzeba wziąć część rzeczy do domu i przynieść duszlak, przecedzić do michy i zanieść to do domu. Nie?
No, dokładnie.
Taki jest plan.
Logistyczna reorganizacja teraz nastąpi. Sandra teraz odłowi rzodkiewki.
Całkiem jak sąsiedzi.
O nie, pod palucha!
O.
Czemu ja zawsze to muszę być ja? Co? Czemu to ty jesteś ty? To... Nie lubię cię. Ale śmieszne. Ale pachnie nawet chrzanem.
I tak skończyła nasza rzodkiewka. Jako produkt Iridium.